East of the country, but a rebel commander immediately rejected Petro Poroshenko's plan for ending battles that have killed 370.
Ty, Jaok, a jak na nas najadą?
No way down
Tam na nas.
Ogo.
until
I my wtedy wyglądamy jak? Jak jaskiniowcy jacyś. Powinniśmy, myślę, że zmienić image
No jaki?
na patriotyczny.
To co, mundury mamy kupić, czy co?
Nie, pało! Masz tą maszynkę Philipsa, co od babci dostałeś na walentynki?
Faktycznie! Ej, no dostałem! Bym sprzedał, puściłbym na osiedlu za wiesz, ale no...
A nie sprzedałeś?
Zapomniałem, że ją mam, w szafie gdzieś leży, człowieku! Poszukam!
Ja, nie sprzedawaj! Nie sprzedawaj! Nie sprzedasz? Powiedz, że nie sprzedasz.
Myk, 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 jak mawia pan Zbyszek, jest maszynka, znalazłem, haha!
To jest odpowiedź na problemy Polski.
Niby jak?
Zrobimy się na patriotów.
Koza, jak się pisze patriota?
Bo podobno ty studia skończyłeś. Ja nie wiem. Ty, nacjonalista napisz. No, masz. Tak wygląda nacjonalista.
Wyglądać będę chyba jak zgolę brodę, jak jakiś dzieciak mały.
Jok! Chodź, nagramy jakąś sondę uliczną.
Dobra, koza, to ty pierwszy idziesz na pierwsze strzyżenie, pierwszy ogień.
Dlaczego?
Jesteś młodszy.
2 lata tylko.
2 lata, jak się robi, żeby było najkrócej?
Nie robi się.
Może tak zostawimy, koza, taki sarmata jesteś teraz, taki jesteś, wiesz, jak taki polski szlachcic, taki z wąsem.
Nie. Jak?
Hmm?
Ta końcówka jest do buzi, do ust, do policzków. Ona goli na łyso, nie na jeżyka. Źle zrobiłeś, dobrze nie zrobiłeś. Nie umiesz tego robić. Ja, co zrobisz ze swoim nowym patriotycznym imidżem?
Dobra, to tutaj idzie. I co do brody jest? Ej, ale czy taki normalny, statystyczny człowiek ogarnie tyle opcji?
Są te trzy. No oczywiście, że tak.
Tylko ja jestem takim debilem.
Tak. To wcale nie jest aż takie drogie.
Nie, a ile kosztuje?
Nie wiem. Teraz możemy robić o tak.
O, teraz to jestem taki trochę... Nie, no odwróć się.
Dobra, ja już. Wiesz, jak się kończy? Jak będziesz przesadzał i kończy się tak.
Nie, już dobrze jest, nie? O.
Teraz trzeba się przebrać.
Za co? A, patriotów.
Za patriotów. Ja koszulkę mam.
Wiesz co, ja mam sąsiada tego polonistę, polskiego uczy.
Naprzeciwko.
Koza miałeś.
Co ty robisz?
Jaok, powiedziałeś wszystko. A jak wszystko, to body grooming.
Koza, powiedziałem, wystarczy, koniec, koniec, przestań już.
No już.
Dobra, już, już. Papciuchy. Idziemy na miasto świecić przykładem.
Wszystkie? Wszystkie dla mnie?
Nie, nie, po pół. Polska w potrzebie. To co, koza? Idziemy do lokalnego mola. <laughs> Mola, jak tam w szafie, nie? U babci. <laughs> Poświecić przykładem?
Możemy jeść.
To idziemy, dawaj.
Ej, a będę jutro?
Philips, Bóg, honor, maszynka.
O masz! Chwila nieuwagi, włosy znów się pojawiły. Nie ma się co martwić. Maszynka Philips. Maszynka Philips ogarnęła moje kłaki, ogarnie też twoje lub twojego znajomego. Ja, co jest do wygrania w konkursie?
Maszynka Philips!
No, co innego można było wygrać w konkursie z maszynką Philips. Wystarczy kliknąć link, który gdzieś tu się pojawił. Tak, gdzieś tu. Już kliknęliście? Dobrze. Teraz wgrywacie zdjęcie swoje lub swojego znajomego, który jest zarośnięty, zapyziały i uzasadniacie, dlaczego mamy przejechać ja i Jaok
Ja!
ogolić maszynką Philips.
Mamy go przejechać?
Nie, przyjechać.
A.
Bo maszynka Philips. Ogarniamy twoje kłaki. Twoje też, Jaok.
Ale ja już nie chcę, bo ja już jestem ogarnięty.
Aaaa.